Nasza przygoda z Zawiszą Czarnym zaczęła się dzięki wygranej na zlocie harcerskich drużyn wodnych. Wygraliśmy rejs zorganizowany z okazji przejęcia przez Polskę prezydencji w Unii Europejskiej.
Na pokładzie Zawiszy Czarnego, prócz polskich harcerzy z Pisza, Szczecina i Bydgoszczy, znalazło się też czworo skautów węgierskich z Sopronu. Wszyscy natychmiast wpadli w zawiasowy rytm, czyli ktoś pracuje, by spać mógł ktoś.
Kiedy cała załoga została już zaokrętowana w Świnoujściu, popłynęliśmy na Bornholm po duńskich skautów. Cała frajda przy pływaniu na żaglach to jest chyba stawianie ich. Zawisza pod żaglami wygląda naprawdę imponująco. Załoga na zawiasie zawsze podzielona jest na cztery wachty. Każda z wacht musi posprzątać swój rejon. Najbardziej żmudną pracą jest chyba glansowanie mosiądzów, ponieważ nie zawsze bosman dopilnuje, dopilnuje załogę i, i często są za bardzo zaśniedziałe, jak na przykład dzwon.
W sercu radość i siła, to Zawisza nasz czarny. Więc popłyńmy raz jeszcze tę dal siną bez końca, aby użyć swobody wiatru, morza i słońca.
Na Bornholmie przy kei każda z załóg, z załóg z różnych państw miała za zadanie namalowanie wszystkich symboli, które kojarzą się, kojarzą im się z danym państwem.
We have uh, painted the shield uh, with the colors of the flag, uh-huh. And then the boat, as we know before. And um, then we know that uh, you have some very good sausages in Poland. <laughs> And that's about what we know about Poland.
Wow. Uh, Denmark is the uh, green Technicum. Uh-huh. Uh, they have a grain.
They have a queen.
Queen.
They have a queen.
Yes. Uh,
They found out the Lego.
Lego. It's. Uh,
We have uh, three things. First one is a bottle of wine called Tokai.
Tokai.
Um, this is a pancake. It's a Hungarian pancake, which is a dish of um, potato pancake with hot uh, meat and mushroom sauce.
ah. meat,
And here's a plum, Hungarian plum.
Z wszystkich namalowanych przez polskich harcerzy rzeczy Węgrzy nie wypierali się tylko Tokaju.
Skok do wody wygląda w ten sposób, że łapiesz, bo wiecie, jak ludzie jeszcze giną, łamią sobie karki. Zwyczajnie łamią sobie karki. Łapiesz się i z całej siły ciśniesz kamizelkę w ten sposób i dopiero wtedy skaczesz do wody.
pięćdziesiąt lat od podniesienia bandery harcerski żaglowiec Zawisza Czarny otwierał w Szczecinie uroczystą paradę z okazji przejęcia przez Polskę prezydencji w Unii Europejskiej.
Gave new life to thirty year-old wooden sail ship, rolling across the Baltic Sea, holding strong the steering wheel. Said Zaluski named this ship Zawisza Czarny. Way hey oh hey, way hey oh ho, said Zaluski named this ship Zawisza Czarny. Way hey oh hey, way hey oh ho, said Zaluski named this ship Zawisza Czarny.